Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tutaj znowu możecie zobaczyć uśmiech od ucha do ucha, dlatego że testuję kolejne moje marzenie, kolejne akcesorium właśnie, którego brakowało w moim zestawie. Jest to klawiatura Keychron K osiem w tutaj J jeden, czyli jest to wersja na switchach oczywiście redach, czyli switchach liniowych. Są to, jest to wersja Pro, czyli switche mam dodatkowo przesmarowane i podświetlenie R G B. No i oczywiście jest to T K L K, czyli nie mamy tej sekcji numerycznej. Jak ona się prezentuje? Zobaczcie sami. Już sam unboxing tej klawiatury daje mi niesamowitą frajdę. Warto zaznaczyć, że jest ona opakowana bardzo solidnie po to, aby w transporcie nic złego się z nią nie wydarzyło. Robiąc unboxing, naprawdę czuć, że jest to urządzenie premium. Jak już zdejmę wszystkie warstwy, w którą została ona zapakowana, to widać, że w pudełku mamy kolejno kątowy przewód U S B typu C w oplocie, keycap puller, switch puller oraz dodatkowe keycapy. Teraz czas na głównego bohatera, no i jak możecie zobaczyć, wygląda ona naprawdę rewelacyjnie. Przynajmniej ja jestem nią mega zachwycony. Zaczniemy jak zawsze od wymiarów, a te wynoszą trzysta pięćdziesiąt dziewięć na sto dwadzieścia siedem milimetrów, a jej grubość wynosi kolejno trzydzieści pięć milimetrów z przodu, natomiast na tyle to już czterdzieści dwa milimetry. Klawiatura posiada aluminiową ramę, która dopełnia całości. Jak już wspomniałem wcześniej, jest to klawiatura tenkeyless, czyli po prostu T K L. Oznacza to tyle, że została ona pozbawiona sekcji numerycznej. Może ona pracować w dwóch trybach, bezprzewodowym i tutaj możemy podłączyć do trzech urządzeń za pomocą protokołu Bluetooth pięć kropka jeden bądź przewodowo przy pomocy dołączonego kątowego kabla U S B C, który też służy nam do jej ładowania. Mamy też tutaj kolejne dwa tryby pracy. Możemy się przełączać między Windowsem i macOSem, e, dlatego też możemy zauważyć dodatkowe klawisze takie jak Command czy Options. Przełączamy się między nimi przełącznikiem na boku. Moja wersja klawiatury posiada switche Gateron Red Pro, czyli są to switche liniowe, natomiast jest to również wersja hot swap, czyli mamy możliwość wymiany switchy na inne. Dzięki czemu wachlarz możliwości personalizacji staje się tak naprawdę coraz to większy. W tej wersji mam również dostępne podświetlenie R G B oraz osiemnaście jego trybów pracy. Do zarządzania kolorami nie dostajemy żadnej aplikacji, natomiast w lewym górnym rogu znalazł się dedykowany do tego klawisz. Oczywiście mamy też różne kombinacje klawiszy, ale wszystko jest fajnie opisane w instrukcji obsługi. Jak wersja bezprzewodowa, to oczywiście bateria. Ta użyta tutaj to ogniwo o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin No i jak podaje producent, powinna wytrzymać do dwustu czterdziestu godzin pracy bez włączonego podświetlenia R G B, co jest w sumie mega dobrym wynikiem jak na tego typu urządzenie. Warto jeszcze poruszyć temat wagi samej klawiatury, a ta wynosi osiemset osiemdziesiąt siedem gramów w wersji aluminiowej, co jest naprawdę moim zdaniem sporo. Zaglądając na spód możemy dostrzec dwie nóżki do regulacji jej kąta nachylenia, a sama regulacja jest dwustopniowa, co z pewnością poprawi komfort jej użytkowania. Mamy też w sumie pięć antypoślizgowych padów i to w połączeniu z jej wagą sprawia, że solidnie trzyma się biurka. Na koniec jeszcze wspomnę o gumowanych keycapach, które bardzo poprawiają feeling podczas jej użytkowania, natomiast minusem jest to, że zostają na nich odciski palcy. Teraz chciałbym Was zaprosić na krótkie podsumowanie, ale zanim do tego przejdziemy, posłuchajcie jeszcze, jak ta klawiatura brzmi. No i nadszedł czas, moi drodzy, na podsumowanie Keychrona K osiem, no i klawiatura, która jest ze mną jakiś czas, jest ze mną chyba dwa trzy tygodnie. No i muszę Wam powiedzieć, że tak, no generalnie ja jestem z niej zadowolony. Już od razu Wam zaspoileruję, że nie znalazłem jakichś tam rażących minusów tego urządzenia. E, no może taki, że w opakowaniu nie mamy podstawki pod nadgarstki. Klawiatura jest dość wysoka, jest dość grubą klawiaturą, e, bez tutaj, e, oczywiście używania tych tutaj nóżek. No i przydałaby się jakaś podstawka pod nadgarstki. Ja używam tutaj, moi drodzy, czegoś takiego. To jest taki kawałek drewna, który kiedyś tam gdzieś zakupiłem od kogoś prywatnie chyba robiącego na zamówienie takie, e, podkładki pod nadgarstki. Z, e, kupiłem drewnianą z tego względu, że długo się zastanawiałem nad różnymi, no i wiadomo, ta jest taka twarda, natomiast, e, fajnie by było mieć taką miękką, ale miękka jest pokryta materiałem, tam ten, e, kurz, brud, wszystko wchodzi. No jest to stanowisko, przy którym pracujemy, spędzamy dużo czasu, więc, e, o takie szczegóły trzeba zadbać, aby to było łatwe do czyszczenia, aby to fajnie można było doczyścić. No ale wra-, wracając do, wracając, wracając do klawiatury, moi drodzy, ja generalnie jestem z niej zadowolony. Gumowane keycapy, e, feeling użytkowania jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, klawiatura bardzo cicha, przesmarowane, e, tutaj, e, gaterony w wersji właśnie Pro, czerwone. Mamy hot swapa, mamy tutaj R G B, możemy sobie sterować, nie mamy aplikacji dedykowanej, ale podświetleniem sterujemy przyciskiem, kombinacją klawiszy, więc wszystko jest opisane w instrukcji. Kompatybilna z Maciem, z Windowsem, mamy przełącznik Mac a Windows, dlatego właśnie tutaj Options i Command są tutaj specjalnie przygotowane pod użytkowników Maca. Mamy możliwość podłączenia jej bezprzewodowo do trzech urządzeń, ona obsługuje. Mamy możliwość pracy przewodowej, czyli na upartego moglibyśmy tak naprawdę cztery urządzenia, trzy sparowane Bluetooth i jedno po przewodzie. Mamy tutaj wyłącznik, włącznik, czyli włącznik Bluetooth, całkowicie możemy ją wyłączyć. I tutaj mamy jeszcze właśnie, przełączamy ją na kabel. Klawiatura ciężka, wykonana z aluminium, z metalu, z aluminium, nie wiem, chyba aluminium to jest. Jest bardzo ciężka, jest bardzo gruba, jest bardzo solidna, masywna, porządna klawiatura. No i tutaj generalnie ja ją też sobie kupiłem, to nie jest klawiatura, którą dostałem na test od Keychrona. Kupiłem ją sobie dlatego, że była to w sumie moja wymarzona klawiatura. Bardzo chciałem tego Keychrona mieć, bardzo chciałem ją użytkować i muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolony. Czas pracy na baterii. E, ciężko mi powiedzieć, ja używam podświetlenia R G B i rzadko ją ładowałem. Może ze trzy razy przez te trzy tygodnie, czyli by wychodziło średnio, że tydzień wytrzymuję. Ja pracuję dużo przy komputerze, minimum te osiem godzin spędzam czasu przy komputerze. E, tutaj na, widać jakiś tam kurz, no tutaj jest też dużo kurzu, powietrze suche, więc to się strasznie kurzy. Tutaj na, na, na tym backplate'cie widać tutaj, że czarny kurz się tam, znaczy czarny kurz, siwy kurz na czarnym widać, że się pozbierał, więc tutaj z tym czyszczeniem może być problem niestety. No ale to są klawiatury, no coś za coś tak naprawdę. Jest ona tutaj zamknięta, podwyższona, ale prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Zresztą widzieliście ją na przebitkach. Jeżeli chodzi o użytkowanie, naprawdę mogę Wam polecić. To nie jest żadna płatna recenzja, kupiłem ją za swoje hajsy i naprawdę wydałem na nią pięć i pół stówy. Jestem z niej mega, ale to mega zadowolony. Dostajemy przewód, który jest w oplocie, jest U S B C kątowe, więc też nie jest to jakieś nachalne. Fajnie, że to nie jest zrobione tutaj na przodzie, tylko gdzieś na boku, że ten przewód nawet jak jest podłączona przewodowo, to aż go tak nie widać, nie rzuca się w oczy. A na biurku wygląda naprawdę rewelacyjnie i również tutaj, tak jak w przypadku, moi drodzy, G pięćset dwa X Plusa, gdzie Wam powiedziałem, że będziecie zadowoleni, jak sobie ją kupicie. Wydaje mi się, że z tej klawiatury też będziecie zadowoleni. Dodatkowo tutaj jest T K L-ka bez wersji numerycznej. Ja tego nie chciałem, ponieważ chciałem mieć jak najwięcej miejsca na biurku. No i co więcej, moi drodzy, moją opinię znacie, parametry techniczne, przebitki widzieliście. Ja robię przebitki tutaj w dość dużym zbliżeniu, aby pokazać jak najwięcej szczegółów. Myślę, że Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie na jej temat. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.